Zaczynamy od Benelli Leoncino osiemset. Ja pamiętam Leoncino pięćset, a niedawno została zaprezentowana właśnie osiemset. W Polsce jest teraz prezentowana po raz pierwsza, po raz pierwszy Leoncino osiemset w dwóch wersjach. Tu jest akurat taka wersja troszeczkę w stylu bardziej mm, scramblerowym, nawet na takich dualowych oponach, a na stoisku Benelli znajdziecie jeszcze drugą, tą podstawową, typowo drogową, szosową wersję. Dwa słowa, gdybyśmy mogli Cię prosić o tym nowym Leoncino osiemset. No czym się różni od pięćsetki, poza tym, że ma więcej mocy?
E, jasne. Jest to jednostka do napędzana z siedem pięć dwa S, czyli e, siedemset pięćdziesiąt centymetrów, która generuje siedemdziesiąt sześć koni mechanicznych mocy. E, podstawowa różnica w wersji trail od wersji szosowej jest taka, że mamy tutaj szprychowe e, koła, czyli możemy wjechać na szutry, trochę poszaleć, e, zjechać z utartego szlaku. E, no i zawieszenie jest nieco wyższe. E, Te pojazdy będą też dostępne w wersji special, czyli z przednim zawiasem Marzocchi i e, z zaciskami Brembo.
Szprychowe felgi, bezdętkowe opony, troszeczkę wyższe zawieszenie, siedemdziesiąt sześć koni. Rozumiem, że ta wersja asfaltowa i ta właśnie taka lekko scramblerowa, obydwie mają ten sam silnik, dwucylindrowa jednostka, tak?
Tak, siedemdziesiąt sześć. Tak. Dwucylindrowa jednostka, sześciobiegowa, tak, chłodzony cieczą, także klasyczna jednostka tutaj teraz ta Benelli, najwyższa w tej chwili na Euro pięć, tak.
Sześciobiegowa skrzynia biegów. Cena tego motocykla, jaką proponujecie?
Od trzydziestu trzech tysięcy dziewięciuset złotych do czterdziestu tysięcy za wersję special w wersji trail.
Ale rozumiem, że można się dogadać.
No, pewnie tak.
<laughs> Zarówno Leoncino osiemset w tej wersji, jak i w tej drugiej typowo asfaltowej znajdziecie na stoisku Benelli, które jest mniej więcej gdzieś z tamtej strony e, hali.
Tak.
Ale tam nie tylko osiemset, tam również mniejsze Leoncino pięćset, ono jeszcze jest w sprzedaży, czy?
Tak, zarówno pięćset jest w wersji szosowej, jak i trail. Są oczywiście nieco tańsze, ale też jest mniejsza moc, tak?
Fantastycznie, zatem można sobie wybierać, jest osiemset, jest pięćset, ale wiem też, że dla tych, którzy nie mają motocyklowego prawa jazdy i nie mogą jeszcze wsiąść na siedemdziesięcioparokonną osiemsetkę, jest coś klasy sto dwadzieścia pięć, co wygląda mniej więcej w podobnym stylu. Podmienimy teraz te motocykle, albo może nawet zostawimy tego, a zaprosimy na scenę sto dwadzieścia pięć, po prostu zmieszczą się dwa, żeby sobie porównać, zobaczyć, jak wyglądają, więc
Jasne. Poproszę tutaj kolegę o wprowadzenie sto dwadzieścia pięć.
zapraszamy Leoncino sto dwadzieścia pięć na scenę. Tak wygląda sto dwadzieścia pięć, czyli jednocylindrowy silnik, moc poniżej piętnastu koni, co oznacza, że można jeździć na samochodowe prawko, pod warunkiem, że się je ma od trzech lat. Ile tu jest dokładnie mocy?
Tutaj mamy około jedenastu koni mechanicznych. Producent deklaruje, że ten pojazd spali dwa i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów, co myślę, że jest realne, bo jest to jednostka znana już z Keewaya R K F sto dwadzieścia pięć, bardzo chwalona, sześciobiegowa, chłodzona cieczą, więc mamy tutaj już całkowicie nowoczesny silnik w odróżnieniu od Benelli B N sto dwadzieścia pięć, który miał silnik chłodzony powietrzem i pięciobiegową skrzynię biegów. Także na pewno tutaj e, przyszły nabywca nie będzie zawiedziony z osiągów tego pojazdu.
No właśnie, jedenaście koni oznacza to w praktyce, że co, stówę pojedzie czy nie?
No już testowaliśmy y, przy mojej masie ponad y, około sto dziesięć licznikowe, czyli stówę można powiedzieć realnie taką osiągnie.
Można utrzymywać, czyli do miasta i na wycieczkę za miasto też się nada.
Jak najbardziej. No, wydaje mi się, że to może być hit sprzedażowy, zważywszy, że cena poniżej szesnastu tysięcy złotych, a ta stylistyka neo-retro naprawdę jest teraz w modzie.
Właśnie, bo mnie jeszcze ciekawi jedno pytanie ode mnie w takim razie, skoro nie ma z publiczności. Ostatnie już pytanie, jeśli chodzi ogólnie o markę Benelli. To jest marka zresztą, jak nazwa wskazuje, typowo włoska. I zresztą widać tutaj po tej finezji, po tym wykończeniu tego motocykla, że to jest marka z włoskimi korzeniami. W tym momencie produkcja nie odbywa się już we Włoszech, tak zresztą jak w większości producentów chyba. Produkcja odbywa się w...
W Chińskiej Republice Ludowej. <laughs> Także no, Chiny generalnie, koncern Q J, którego właścicielem jest też Volvo, e, posiada w swoim portfolio poza Volvo, Benelli, Keewaya, no i wiele innych marek, no jest największym producentem jednośladów na świecie, więc Benelli trafiło, reaktywowane zostało przez Chińczyków, natomiast centrum stylistyczne nadal znajduje się we Włoszech i tam pracuje cały dział sprzedażowy, rozwojowy.
Mhm, dobrze, w dużych... Tak. To Benelli zawsze to, to podkreśla, że wciąż to centrum rozwojowo-projektowe, czyli po to, żeby zachować ten charakter jednak włoskiego motocykla, stąd te kratownicowe ramy, które gdzieś tutaj troszeczkę w, e, przypominają Monstera, wcześniejszego Monstera, bo nowy Monster już nie ma kratownicy, a tu wciąż mamy pięknie wyeksponowaną kratownicową ramę. To wciąż jest we włoskim stylu zachowane i właśnie dlatego projekt we Włoszech, ta produkcja przeniesiona do Chin po to, żeby zoptymalizować e, koszty.
Chyba wyczerpaliśmy temat. Dziękuję Ci serdecznie.
Dzięki wielkie.
Oddaję motocykle, wracają na stoisko Motorlandu i tam też odsyłam Was z dodatkowymi pytaniami, które możecie zadawać miłym panom, którzy będą do Waszej dyspozycji dziś i jutro do godziny osiemnastej. Dzięki za uwagę, zapraszam na
Na naszym stanowisku zawitał redaktor Michał Brzozowski z portalu motovoyager kropka p l.
Motorem kropka p l. Dzień dobry.
Co ty myślisz, czy taki pojazd, motocykl w kategorii sto dwadzieścia pięć, mało spalający, to może być dobra opcja do jazdy po mieście i jednocześnie stylowo, prawda?
Przede wszystkim on jest stylowy, bo sto dwudziestką piątką można jeździć każdą i to nie mam żadnego tak naprawdę żadnej różnicy, no bo wszystkie mają bardzo podobne osiągi. Według prawa, żeby to był powiedzmy motocykl kategorii sto dwadzieścia pięć na prawo jazdy kategorii B, on nie może przekraczać piętnastu koni, tam czternaście dziewięćdziesiąt chyba pięć i po pewnego stosunku mocy do masy, więc to, to da się bez problemu osiągnąć na, w każdym sprzęcie, ale wiele osób, jako że zostaje już przy sto dwudziestkach piątkach i nawet nie zamiaruje robić prawa jazdy kategorii wyższej, czyli powiedzmy A dwa czy A, chcę kupić tę sto dwudziestkę piątką, piątkę stylową, chcę dobrze na niej wyglądać, dobrze się czuć, a także dokupić do tego pasujące ubranie, kurtkę skórzaną, jakieś fajne dżinsy, fajny spodzień, em, czy buty.
Tak, tak. Mhm.
No i taki motocykl można powiedzieć, że odpowiada tym potrzebom, bo nie dość, że e, na pewno spoko jeździ, to jeszcze dodatkowo naprawdę nieźle wygląda.
Cena wydaje mi się atrakcyjna jak na taki design. Jak byś to określił? Jak, jak, jak ty to widzisz? Producent deklaruje spalanie na poziomie dwa przecinek dwa litra na sto kilometrów, czyli też
No, czyli dwa i pół, czyli <clears throat> bardzo, bardzo, ale to bardzo, bardzo przyzwoicie, dokładnie tak.
przyzwoicie. No dobrze, no to lecimy dalej.
No tak, a jeszcze pytałeś o cenę. No piętnaście dziewięćset nie jest to wygórowana cena, biorąc pod uwagę to, co się teraz dzieje na rynku, ale w tym momencie nie chodzi o cenę.
No.
W tym momencie chodzi o dostępność. Jeżeli wy zapewnicie dostępność, to jestem przekonany, że klienci będą zainteresowani zakupem takiego motocykla.
Tak, no te, te pojazdy równolegle z targami trafiają już do naszych dealerów, więc myślę, że jest szansa, że to będzie hit sprzedażowy.
A wygląda kon-, wygląda konkretnie i można go bez problemu pomylić z dwieście pięćdziesiątką.
Tak, tak, bardzo, bardzo zbliżone. E, dobrze, to chodźmy dalej. No to na to chyba czekałeś bardzo, <clears throat> czyli Leoncino <clears throat> osiemset.
Tak. No i tutaj możemy zacząć od ceny, bo jestem naprawdę bardzo miło zaskoczony, że taką cenę udało się, można powiedzieć, utrzymać, bo to jest motocykl wywodzący, wiadomo, rodzina Leoncino, ale wywodzi się z siedem pięć dwa S silnikowo, pewnie niektórymi podzespołami również. siedem pięć dwa S ile kosztował? Przypomnij mi, trzydzieści...
E, no w tej chwili około trzydziestu dwóch tysięcy. Tu mamy...
Właśnie, tutaj mamy absolutnie niewiele więcej, a biorąc pod uwagę to wariactwo, co się dzieje teraz na rynku, to mógł, mógłby on wystartować z wyższej, z wyższego pułapu cenowego, więc to mnie na, na pewno zaskoczyło. A druga sprawa to design, bo to też jest właśnie motocykl Na maksa stylowy.
Powiedz mi, wersja szosowa i wersja trail, czyli bardziej taka e, pozwalająca zjechać z utartych szlaków, którą byś wybrał?
No ja oczywiście traila ze względu na moją po prostu miłość do uniwersalności, do jazdy absolutnie wszędzie i nie ograniczania się tylko i wyłącznie do asfaltu.
Jasne. Obydwie wersje będą dostępne też w wersji special, która będzie posiadać przedni widelec Marzocchi oraz zaciski od Brembo. Uważasz, że to dobra opcja?
Uważam, że to dobra opcja. A tutaj mamy, tutaj mamy e, zaciski Benelli, tak?
Okej, no czyli Benelli, no ale one się sprawdzały, bo już miałeś okazję na pięćset trailu jeździć, tak?
Tak, tak, tak.
I chwaliłeś te, te zaciski.
Zawieszenie też dawało radę, a Marzocchi z kolei jest na pokładzie siedem pięć dwa S. E, no niestety pewnie będzie troszeczkę więcej kosztować, tak?
Troszeczkę tak. No już wersja topowa trail to już jest niecałe czterdzieści tysięcy złotych. Dobrze, no T R K osiemset nie mamy, Lew jest, tutaj jest Pesaro. Chodź dalej, przejdziemy tutaj.
Jest lew, są opony Pirelli, wszystko tak jak być powinno.
Tak, opony Pirelli, więc tutaj mamy już naprawdę, e, tak, dam, dam się przejechać, jak już e, zakończymy targi.
Dasz się przejechać? Dasz się przejechać osiemsetką?
To... Na koniec przygotowałem taki smaczek, twoja ulubiona kategoria chopper.
Już koniec?
Chodź, przejdziemy tutaj.
Czopa Cruza.
E, tutaj się można na tym motocyklu, to jest Keeway Superlight w wersji standard, poczuć jak Lorenzo Lamas w serialu Renegat, tak? I ty lubisz takie, takie motocykle, prawda?
Tylko nie mam takich włosów jak Lorenzo miał, więc wydaje mi się, że ja się nigdy nie będę mógł poczuć jak on. Chociaż...
Ale myślę, że płomienie, gdyby tutaj na baku jeszcze były i dywanik z przodu, to już byś mógł jeździć, tak?
Yy, tak, tak, tak. I, dy, i dywanik, roleczka z przodu. No i odpalane kapniakiem. No tak, no kompletnie nie mój styl, nie moja bajka. Ja sobie postawiłem za, za taką, od, od dawna, za taką rzecz, że ja nie będę miał chopera. No i tak się trzymam dwadzieścia lat, nie mając tego chopera, no ale popatrzeć można.
Mhm.
Jest to jakiś styl, na pewno klientów na to będzie wielu, ze względu na to, że jest to motocykl, który po prostu może się podobać, a z daleka wygląda jak Japończyk, Amerykanin, bądź też Anglik.
No ja tutaj właśnie rozmawiałem z jednym z, z klientów, powiedział, że w zeszłym roku na zlocie Keewaya, że przejechał nim w rok dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów, przy czym spalanie jego to nieco ponad dwa litry, więc dla kogoś, kto ceni sobie ekonomikę jazdy, tak, taki powiedzmy styl chopperowy, to myślę, że to jest jakieś takie rozwiązanie na miarę możliwości.
Lub bilet na autobus. Też jest tanio.
<laughs> No dobrze. E, jeszcze widzę, że chcesz przycisnąć, czy on się dobrze...
Powiem Ci tak, to jest jedyny motocykl w tym momencie, który tak ruszył moje serce. Znaczy no, żartuję, bo jeszcze przede, przede wszystkim doskonale wiesz, że osiemsetka, którą naprawdę mam ochotę się przejechać. No i gdzie jest T R K osiemset?
No to, to już od nas nie jest zależne, ale będziemy się starać.
Gdzie jest T R K osiemset? Gdzie?
Dobrze, no widzę, że Michał tutaj złapał bakcyla tego stylu cruiser, tak? Chopper cruiser.
Chopper Cruiser, bardzo mi się podobają tutaj gmole. Mam jedną, jedną opcję, drugą opcję, trzecią opcję, czwartą.
To bardzo...
Naprawdę tutaj może być bardzo, ale to bardzo wygodnie w trasie.
No, bardzo wygodne rozwiązanie, ale jeszcze biorąc pod uwagę cenę dwanaście tysięcy złotych, to ma on
Nawet tak się da. I, no, i nóg, patrz, i nóg starczą.
wszystkie atrybuty, żeby stać się, znaczy, żeby kontynuować swoją super serię sprzedaży.
Super lekką.
Super lekką, tak, super lekką. No nic, dziękujemy Wam bardzo. Michał Brzozowski był naszym gościem, a my zapraszamy Was do oglądania nowości na stanowisku MOTOR-LAND. Dzięki.
Dziękujemy bardzo.